Cześć! Witam Was serdecznie na moim kanale. Mam na imię Darek. E, dzisiaj zajmiemy się testem, pseudotestem właściwie, <laughs> pałatki wojskowej, e, popularnie zwanej ponczem. E, zapraszam Was na odcinek jubileuszowy. No dobrze, na wstępie może zacznę od tego, że ta pałatka ma jakieś dwadzieścia lat. Naprawdę, dwadzieścia lat. Żeby ją ubrać, musiałem rozkleić tutaj warstwę takiej cienkiej gumy, która ona jest podszytą. E, ma kolor oliwkowy e, i to jakby tyle odnośnie tej pałatki. <laughs> Nie no, żartuję. Słuchajcie, dziękuję Wam, że jesteście ze mną. E, jest to odcinek jubileuszowy. E, dziesięć odcinków pojawiło się na kanale. Pchamy ten kanał dalej, jedziemy z koksem. E, w związku z tym w ramach wdzięczności dla Was odcinek taki specjalny dzisiaj. E, pałatka, jak wiecie, jest taką pseudopeleryną. E, dlaczego pseudo? Bo jest niewygodna w użyciu, tak? Przynajmniej tą, którą ja mam. W dzisiejszych czasach już materiały, z których robi się takie poncza, e, przepuszczają na przykład powietrze, a nie przepuszczają wody. E, co więcej, mm, zastosowań tych mm, pałatek wojskowych jest bardzo, bardzo wiele, co zresztą Wam postaram się pokazać, przynajmniej część z nich. A czy wiedzieliście, że taka pałatka wojskowa już, znaczy wojskowa, ponczo takie było już używane w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku przez e, siły e, wojsk Stanów Zjednoczonych? Stamtąd właśnie wywodzi się popularna nazwa poncza, e, czyli pałatki wojskowej, potocznie mówiąc peleryny, tak? Są też takie peleryny turystyczne, pewnie widzieliście gdzieś na szlakach turystycznych, prze-, przeźroczyste, mm, ale to jest po prostu kawał plastiku wrzucony na, na górę, e, który nas chroni skutecznie przed deszczem, aczkolwiek przy wysiłku tak się człowiek poci pod tym. To samo jest w pałatce wojskowej, że przynajmniej w tej, której ja mam, nie mówię o modelach wy, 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 wyposażonych, przepraszam, wyposażonych w membranę, e, że praktycznie sens używania tego w dobie dzisiejszych technologii jest, no, przynajmniej w takich wędrówkach pieszych mocno ograniczony. Aczkolwiek w survivalu, bushcraftu można się pokusić o, o tradycję e, i klimat, bo na pewno jest super klimat, e, kiedy ubieramy taką pałatkę. E, inna sprawa, jak się w tym chodzi. E, też trzeba uważać na gałęzie, żeby gdzieś nie zahaczyć. E, ale nic. Spójrzcie, jak wygląda ta moja pałatka.
Zobaczcie, jak ona jest podszyta taką warstwą cienkiej gumy nieprzepuszczającej powietrza. No po prostu dramat. E, ma kaptur. Kaptur ma proste ściągacze na sznurku. Po bokach jest zapinana na guziki. Możemy spiąć po prostu z jednej strony i z drugiej tą pałatkę e, i wypuścić sobie tylko ręce, tak, na zewnątrz. E, co więcej, taką pałatkę można również wykorzystać e, do budowy takiego, no budowy to może za dużo, za duże słowo, tak, ale e, do stworzenia jakiegoś szybkiego schronienia przed deszczem, do ochronienia się przed wiatrem. E, niektóre pałatki w zestawach mają takie maszty stalowe, dzięki którym możemy po prostu zrobić namiot z pałatki, tak? Wskazane jest zrobienie z dwóch pałatek, wtedy łączy się dwie pałatki. Jest spokojnie dużo miejsca, aby nawet rozłożyć śpiwór pod takimi pałatkami i spędzić noc w komfortowych warunkach. Ta pałatka takiego stelaża nie posiada. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby użyć na przykład jakiś patyk, tak, czy kawałek kijka. Powierzchnia z tej pałatki, no zobaczcie, jest spora, tak? No widzicie, jak się pałatka posklejała? <laughs> Taka technologia, no. Cóż, cóż począć. <laughs> Także pałatkę możemy również wykorzystać na przykład, no, poza oczywistymi takimi użyciami, jak, nie wiem, rozłożyć jako matę na ziemi, ochronić się przed deszczem. Możemy ją również wykorzystać do zbierania deszczu, do zbierania wody w czasie deszczu, to chciałem powiedzieć, do zbierania wody w czasie deszczu. Wystarczy ją przymocować na przykład gdzieś tutaj, na końcu drzewa. Tak? Jak woda będzie skapać, wszystko nam spłynie, podstawiamy naczynie na dół i mamy wodę. W taki sposób, tak? Także zaletą takiej pałatki jest to, że doskonale chroni przed deszczem. Absolutnie fenomenalnie. Minusem jest to, że nie przepuszcza powietrza, więc jeżeli jesteśmy w czasie wysiłku, idziemy gdzieś na szlaku, w górach czy w jakiejś wędrówce, i tak się spocimy, i tak będziemy mokrzy od środka, przynajmniej wilgotni. Ale zobaczmy, jak radzi sobie z deszczem. Zapewniam, zapewniam Was, że jestem suchy w środku. Zdejmę pałatkę.
Troszeczkę tu się pomoczyłem, no bo gdzieś mi przeleciało pod tym, niechlujnie się zapiąłem. E, ale jak widzicie, jestem suchy. Także tak wygląda przygoda z pałatką. Albo jesteśmy e, ochronieni przed deszczem, przed wiatrem. W środku jesteśmy i tak nieco wilgotni, jak nie mokrzy, ponieważ nie przepuszcza powietrza, ale przynajmniej możemy sobie zrobić schronienie. E, wszelakie zastosowania mogą nam wynagrodzić ten dyskomfort e, termiczny, który mamy podczas noszenia takiej pałatki oraz niewygodę w poruszaniu się. Aczkolwiek klimat jest fenomenalny. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną, że oglądacie, że subskrybujecie. E, dzięki Wam pchamy ten kanał wspólnie dalej. A także życzę Wam wszystkiego dobrego i miłego dnia. Trzymajcie się. Hej, cześć!